Hej, cześć, siemanko, z tej strony Sitr0x i witam was bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie aktualizacji do Minecrafta. Dzisiaj mamy czwartek, a więc czas na kolejnego snapshota. Dzisiejszy snapshot zatytułowany jest 12w41a. Od razu wam powiem, że zmian było całkiem sporo, tak więc może bez zbędnej gadki przejdźmy od razu do prezentacji. Pierwszą nowością jest to, że dodano opcję wyłączenia wizualnie pelerynek dla ich posiadaczy. Aby to zrobić, wchodzimy w opcję, następnie Multiplayer Settings i tutaj zauważycie przycisk Show Cape On lub Show Cape Off. Jeżeli po prostu nie chcecie, aby pelerynki były widoczne, to dajecie sobie tutaj na Off, a jeżeli chcecie, aby były one zauważalne, to dajecie sobie je na On. Ja tutaj nie mam pelerynki, dlatego nie zauważycie u mnie żadnej różnicy, no ale myślę, że jeżeli po prostu będziecie chcieli je sobie włączyć lub wyłączyć, to zrobicie to bez problemu. Drugą zmianą jest to, że efekt, jaki otrzymujemy dzięki blokowi Beacon, jest teraz mniej natrętny wizualnie. Pokażę wam mniej więcej, o co tutaj chodzi. Weźmy sobie na przykład ulepszenie na szybkość. No i cóż, gdy byliście już sobie wcześniej ulepszenia właśnie w tym bloczku Beacon, to na pewno zwróciliście uwagę na bąbelki, które wokół was wariują. Bąbelki te zostały jakby troszkę zmienione, są one teraz bardziej przezroczyste i myślę, że nie przeszkadzają już one tak bardzo, jak to było po prostu wcześniej. Także myślę, że dosyć fajna zmiana, ponieważ nie będzie już po prostu to aż tak bardzo nam przeszkadzało. Ok, kolejną już trzecią nowością jest to, że dźwięk otrzymywania poziomu odtwarzany jest tylko co 5 zdobytych leveli. Mam teraz 15 level, jak widzicie, nabijemy sobie może poziom 18. No jak widzicie, w ciągu tych trzech leveli nie było żadnego dźwięku. Gdy nabijemy sobie natomiast level 20, to taki dźwięk już usłyszymy. Czyli po prostu od teraz ten dźwięk będzie pojawiał się co 5 leveli, a nie tak jak to było wcześniej co jeden poziom. Myślę, że jest to korzystna zmiana ze względu na to, że po prostu było to bardzo uciążliwe i myślę, że w pewnym stopniu po prostu nam przeszkadzało. Ok, dodatkowo skrót F3 plus H będzie wyświetlał nam poziom zniszczenia przedmiotu. Naciskam sobie tutaj F3 oraz H jednocześnie. No i gdy wejdę w swój ekwipunek, najadę na kilof, to po pierwsze, po prawej stronie nazwy tego kilofa zobaczymy jego ID, a poniżej mamy durability, czyli po prostu wytrzymałość tego przedmiotu. Mamy tutaj 1556 na 1561 i oznacza to mniej więcej tyle, że mogę jeszcze zniszczyć 1556 bloczków, zanim po prostu ten kilof mi się doszczętnie zniszczy. Tak więc myślę, że dosyć ciekawa zmiana, ze względu na to, że wcześniej, żeby po prostu było to widoczne, musieliśmy wgrywać sobie modyfikacje, no a teraz twórcy Mojangu oferują nam to bezpośrednio na czyściutkim Minecrafcie. Ok, wyłączę sobie to.
I przejdźmy do kolejnej zmiany. Kolejną zmianą jest to, że dane diagnostyczne wyświetlają teraz nazwę kierunku, w który patrzymy. Jak widzicie, mamy tutaj nasze koordynaty, czyli X, Y oraz Z, a poniżej mamy dodatkowo F. Ja teraz patrzę na west, czyli po prostu na zachód. Gdy obrócę się w prawą stronę, będę patrzył na północ. Dalej mamy oczywiście wschód, no a już na końcu mamy południe. Tak więc myślę, że kolejna całkiem ciekawa zmiana. Nie spodziewałem się absolutnie czegoś takiego. Być może Wam się to przyda, być może nie. Jest to oczywiście kolejna informacja. No i cóż, na koniec już myślę najlepsza, taka najciekawsza oraz priorytetowa zmiana tego snapshota jest to nowy przedmiot. Nowym przedmiotem jest kowadło i teraz pokażę Wam, jak je stworzyć. Będziemy potrzebowali 6 bloczków żelaza oraz jedną sztabkę żelaza. Gdy ułożymy to w następujący sposób, otrzymamy anvil, czyli po prostu nasze kowadło. Zapytacie pewnie, cóż pozwala ono nam robić. Mianowicie pozwala ono naprawiać przedmioty, połączając narzucone na nich zaklęcia. Jak widzicie, mamy tutaj na tych moich kilofach dwa różne zaklęcia. No i tutaj powyżej mamy takie trzy pola. Wrzucamy sobie tutaj nasze dwa kilofy i jak widzicie, w tym trzecim polu pojawił się nowy kilof. Mamy tutaj, ten kilof jest jakby takim połączeniem tych dwóch, mianowicie mamy tutaj jednocześnie dwa zaklęcia. Jak widzicie, ten kilof jest też od razu naprawiony, tak więc myślę, że po prostu naprawdę bardzo przydatna sprawa. No i tutaj poniżej macie opisane, ile potrzebujemy leveli. Ja mam w tej chwili poziom 20, tak więc muszę sobie jeszcze nabić 5 poziomów, aby wam to zaprezentować. Ok. Szybciutko sobie to nabijemy, wezmę sobie jeszcze troszkę więcej na potem. No i cóż, wejdźmy sobie oczywiście do naszego kowadła, ułóżmy tutaj nasze kilofy i spróbujmy wziąć ten nowy. Jak widzicie, udało nam się, mamy tutaj nasz zupełnie nowy kilof z połączeniem tych dwóch zaklęć, także naprawdę bardzo fajna sprawa, ale to nie wszystko, co te kowadło po prostu potrafi. Pozwala ono nam nazwać dowolny przedmiot. Może to być zarówno ten kilof, aby zmienić jego nazwę, tutaj u góry usuwamy tą starą nazwę i wpisujemy sobie na przykład kilof, kilof i uśmieszek. I po prostu, jak widzicie, teraz gdy najedziemy na ten kilof, to nazwa Diamond Pickaxe zmieniła się na tą nazwę, którą wpisaliście sobie powyżej. Możecie zmieniać nie tylko kilof, ale na przykład może to być skóra, możecie sobie zmienić również nazwę, może to być łódka lub po prostu dowolny przedmiot z waszego ekwipunku. No i cóż, ilość poziomów potrzebna do użycia kowadła wzrasta przy zmianie nazwy w wyższych poziomach zaklęć i większemu zniszczeniu przedmiotów.
No i cóż, każde użycie tego kowadła niszczy je. Zniszczenie kowadła tak dzielimy na 3 stopnie. Zwykłe kowadło, które nie jest wcale zniszczone, lekko zniszczone kowadło oraz bardzo zniszczone kowadło. Jak widzicie, każde kowadło różni się między sobą po prostu wyglądem. Tutaj mamy takie, jak widzimy, troszkę zjechane, tutaj już naprawdę bardzo zjechane, no a tutaj zupełnie nowe. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ta prezentacja Wam się spodobała. Jak widzicie, całkiem sporo nowości, bardzo fajna nowość związana właśnie z kowadłem. No i myślę, że ten snapshot Wam się spodoba. Jeżeli chcecie sobie sprawdzić to wszystko, jak działa po prostu w Waszym świecie, to zajrzyjcie do opisu, tam macie po prostu link do pobrania tego snapshota. Dodatkowo zmiany, o których informacje pojawiły się po nagraniu, też będziecie mieli dostępne w opisie, tak więc serdecznie zapraszam Was, abyście po prostu tam zajrzeli. Z mojej strony to wszystko, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to zapraszam Was do komentowania, do oceniania, a nowych widzów zapraszam do subskrypcji mojego kanału po więcej tego typu materiałów. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę Wam miłego dnia, także trzymajcie się i na razie.